Zagłębie Turkowsko-Konińskie to historia przemian i nowych wyzwań. Przez dekady serce regionu biło rytmem koparek i taśmociągów. Węgiel brunatny ukształtował i ożywił tutejsze miasta Konin i Turek. 5 ostatnich lat to likwidacja elektrowni Adamów i 3 odkrywek. Odkrywka Tomisławice pozostała ostatnim przystankiem na drodze do odejścia od wydobycia węgla w Wielkopolsce Wschodniej. Przemysłowe giganty ustępują miejsca zielonym inicjatywom, zmieniając oblicze regionu. Wiatraki i panele słoneczne zastępują dawne symbole przemysłu, kształtując na nowo krajobraz okolicznych miast i gmin. Symbolem przemian i pamięci o przeszłości jest Dolores, niegdyś serce kopalni. Gigant, który otrzymał trzecie życie, przemierza epoki. Od Galicji do Konina Dolores staje się mostem łączącym pokolenia i historię. Byłe tereny kopalniane odzyskują życie, tworząc przestrzeń dla natury i człowieka. Zalewane odkrywki sprzyjają również odbudowie zasobów wodnych utraconych w wyniku eksploatacji węgla. Transformacja to nie tylko technologia. To ludzie i ich życie. Zmiany to także wyzwanie dla tych, których życie związane było z węglem. To prawie 3000 utraconych miejsc pracy w ciągu ostatnich 6 lat. Dziś górnicy i energetycy z Wielkopolski Wschodniej potrzebują nowych miejsc pracy. Potrzebują też pomocy, aby jak najlżej odczuli zmiany i odnaleźli się w nowej rzeczywistości. Czy Wielkopolska Wschodnia to historia sprawiedliwej transformacji? O tym zadecydują najbliższe lata.